Jarek Adamski, Dziennik Metropolii. Dzień dobry Państwu. Naszym gościem prezydent Dąbrowy Górniczej Marcin Bazylak. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
W dobrym nastroju. Po wośpie.
Ja powiem, że no, nastrój tak, taki mam codziennie, dlatego że uważam, że bez nastroju nie potrafiłbym zarządzać miastem.
A, rozumiem. Czy woda w Pogorii jest zimna?
Nadal tak, ale pytanie dla kogo, bo to jest bardzo subiektywne pytanie. Dla mnie jak,
Dla morsa prezydenta Bazylaka, który wchodzi do tej wody.
jak morsuję, to staje się coraz bardziej przyjazna, nawet w zimę.
Aha, <laughs> rozumiem. Panie prezydencie, podobno mocno inwestujecie w szpital miejski. Znowu.
To znaczy nie, że znowu, tylko cały czas mamy świadomość tego, że pomimo tego, że służba zdrowia jest finansowana ze składek zdrowotnych, czyli przez Narodowy Fundusz Zdrowia, to jednak w obecnej sytuacji nie możemy liczyć na to, że Zagłębiowskie Centrum Onkologii będzie finansowane na tyle wystarczająco, żeby zabezpieczyło potrzeby mieszkańców Dąbrowy Górniczej i regionu. Mamy świadomość tego, żeby, że w tym całym rynku służby zdrowia trzeba mocno postawić na konkurencyjność i ta, tą konkurencyjnością możemy zwiększyć inwestycjami. Dlatego teraz radni wyrazili zgodę i kupujemy do szpitala tomograf nowoczesny, rentgen, dlatego będziemy też dosprzętawiać na, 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 na kolejnych sesjach, ale przede wszystkim wracamy do tematu, który był, czyli musimy dokończyć rozbudowę Centrum Onkologii po to, żeby szpital miał szansę stanąć na nogi, po to, żeby nie był ciągnięty w dół stratą finansową wynikającą z paru powodów. Jednym to jest niedoszacowanie kontraktów Narodowego Funduszu Zdrowia do, do realnych kosztów, jakie są na leczenie pacjenta. Dwa, no też ciągnięty w dół przez sprawę, którą mamy sprawę w sądzie, czyli sprawę z wykonawcą, który budował, nie dokończył budowy Zagłębiowskiego Centrum Onkologii. Stoi, stoi taki budynek, który częściowo jest wypełniony, częściowo jest niedokończony. Musimy to, tą inwestycję dokończyć po to, żeby szpital mógł stanąć na nogi i normalnie funkcjonować, żeby powierzchnie, które pojawią się, pracowały na, na kontrakt, na, na zarobki do szpitala, na utrzymanie.
Panie prezydencie, jak pan czyta pod swoim postem pretensje od pacjentów dotyczących tego, że nie ma miejsca, żeby usiąść w tej przychodni onkologicznej, to dzwoni pan do pana dyrektora szpitala i gani go?
Rozmawiam i pan dyrektor, na, i to jest bardzo ważne, na wszystkie potrzeby pacjentów, bo nie, nie jest się w stanie, czy przy zarządzaniu miastem, czy tak dużą jednostką, jakim jest Zagłębiowskie Centrum Onkologii, gdzie jest ponad tysiąc pracowników, wszystkim się zajmować bezpośrednio, ale kiedy docierają takie sygnały tak ważne, to jest reakcja i to mnie bardzo cieszy, bo pokazuje, że dyrektor szpitala jest partnerem w rozwiązywaniu problemów. Także oczywiście w momencie, kiedy podaję, dostaję jakąś informację, to ja czy mój zastępca, naczelnik wydziału sprawdzają to bezpośrednio w szpitalu, szpital na to, pracownicy, dyrekcja na to reaguje, co bardzo cieszy. To pokazuje, że myślimy w tym samym kierunku, że myślimy o tym.
Panie prezydencie, panie prezydencie, Dąbrowa_Górnicza w tej chwili to jest jeden wielki plac budowy. Mylę się?
Nie, dlatego że mamy dużo inwestycji prywatnych, dużo inwestycji miejskich, także tak, jesteśmy placem budowy.
Ta, która jest najistotniejsza, chyba najważniejsza dla wszystkich mieszkańców Dąbrowy Górniczej, to jest przebudowa centrum.
Mamy obecnie budowę dwóch centrów przesiadkowych, rozpoczyna się inwestycja tramwajowa i też mamy cały czas budowy, duże budowy w strefie ekonomicznej, dlatego że tam inwestorzy budują fabryki.
Jak to centrum będzie wyglądać, bo wrzuca pan co chwilę jakieś plany, wizualizacje i nagle się okazuje, że kładki pieszej do centrum handlowego Pogoria nie będzie.
Od paru lat o tym, o tym mówimy, natomiast te wizualizacje to, to, to jest takie jeszcze takie uświadomienie i pokazanie, jak, jak te zmiany będą wpływać na nasze otoczenie i to jest bardzo ciekawe doświadczenie, dlatego że no, no my akurat dużo rozmawialiśmy przed projektowaniem, w trakcie projektowania, informowaliśmy o tym, jak to będzie wyglądać. No i nie ukrywam, że wizualizację zrobiliśmy na samym końcu. Teraz je podajemy, porcjujemy. No, no nie zawsze zaczyna się od wizualizacji w sensie takim, żeby pokazać to jako marketingowe.
Najczęściej się zaczyna od wizualizacji właśnie.
Najczęściej zaczyna się od koncepcji, strategii, planu i to, to mieliśmy. Natomiast taką doprecyzowaną wizualizację pokazujemy teraz. I tutaj bardzo ciekawa jest dyskusja, które, które się toczą wokół, gdzie jest dyskusja pomiędzy użytkownikami samochodów, pieszych. Także śledzę, przyglądam się, wiem, gdzie trzeba jeszcze pewne rzeczy uświadamiać, tłumaczyć. Czasami w niektórych można wprowadzać korekty, bo właśnie do czego dążę, że te wizualizacje też pokazują, że jak ktoś zwróci na to uwagę, że tu mógłby być jeszcze jakiś zjazd dokonany, czy tutaj można by poprawić przejście, to mnie takie uwagi cieszą, bo pamiętam, jak przebudowaliśmy Aleję Majakowskiego, jak dużo dało, kiedy pokazaliśmy wizualizację Alei Majakowskiego i wtedy mieszkańcy ze wspólnot mieszkaniowych albo też kierowcy dojeżdżający do garaży przyszli i powiedzieli, wiecie, ale tu jeszcze takiego czegoś tu brakuje. I oczywiście takie drobne korekty można wprowadzić i, i to jest, te wizualizacje to jest też pretekst do takich drobnych korekt, bo założenia, Wszystkie są i będą realizowane, ale, ale przy tej okazji to, to, to jest taka, taka...
No dobrze, panie prezydencie, to co z tą kładką do tego centrum?
O, to nie jest drobna korekta, to jest główne założenie, że przeprowadzamy, uporządkowujemy ruch w centrum miasta, czyli centrum miasta jest dla mieszkańców i to nie chodzi o to, żeby mieszkaniec musiał się poruszać w skorupie samochodu, żeby się tam czuć dobrze, tylko właśnie, żeby się czuł tam dobrze i pieszy, i rowerzysta, i jeżeli ktoś musi wsiąść do samochodu. Natomiast nie ma co ukrywać, że kładka nie jest to miejsce, w którym się powinniśmy poruszać w przestrzeni publicznej. Wdrapywać się po schodach, wjeżdżać windą, która często ze względu na zmiany wahnięcia temperatury jest wadliwa, schodzić po tych schodach, to jest jakaś przeszkoda do minięcia, a przestrzeń publiczna powinna być miejscem, gdzie przechodzimy w jednym poziomie.
Być może przeszkoda, ale bezpieczna, bo tak jak pan prezydent mówi, oczywiście są racje pieszych i racje właścicieli samochodów, którzy przemieszczają się, no ale też trzeba pamiętać, że ten, to centrum to jest też główna droga, która nas łączy, was, mieszkańców Dąbrowy Górniczej, z Będzinem.
Kładki są bezpieczne nad autostradami, a nie jest czymś, czego chcemy, żeby przez centrum Dąbrowy Górniczej biegła autostrada i właśnie dlatego budujemy alternatywny ciąg przy, przez ulicę Kolejową do Będzina, dlatego też modernizujemy Legionów Polskich, dlatego mamy świetnie skomunikowane miasto przez S jeden, która jest teraz przebudowywana, i D K dziewięćdziesiąt cztery, żeby przez centrum Dąbrowy nie musiała biec autostrada. I to chcemy właśnie tą zmianą uświadomić.
Centrum Dąbrowy Górniczej? Jasne. Centrum Dąbrowy Górniczej to będzie miejsce, gdzie zależy wam na tym, żeby ruch spowolnić.
Generalnie, żeby ruch odbywał się tak, jak powinien się odbywać w przestrzeni miejskiej, czyli żeby piesi się czuli bezpiecznie. Dlatego likwidacja kładki, w wielu miejscach zasypanie już dawno niefunkcjonujących przejść podziemnych służy przede wszystkim poprawie komfortu i bezpieczeństwa mieszkańców.
Panie prezydencie, czy wy właśnie zablokowaliście Sławków ruchem ciężarówek?
Dlaczego? Sławków zablokowaliśmy, ze Sławkowem bardzo dobrze współpracujemy, tylko że cel mamy wspólny, ale jak widać reakcje są bardzo spowolnione. Nie wiem, czy w wyniku pandemii nie odpisują nam na pisma, ani też nie ogłaszają projektów na, na, na budowę.
Mówi pan o przedstawicielach rządu.
Mówimy o przedstawicielach rządu, dlatego że jest rozwiązanie gotowe, które rozwiąże problemy mieszkańców Sławkowa i Dąbrowy Górniczej. To jest budowa, dokończenie budowy przy Euroterminalu łącznika do D K dziewięćdziesiąt cztery. I to jest zadanie oczywiste. Burmistrz Sławkowa dysponuje projektami, które kiedyś zostały opracowane przez Generalną Dyrekcję Dróg i Autostrad. Pokazaliśmy, że to Ten przebieg jest dla nas jak najbardziej satysfakcjonujący i oczekujemy działań. Tak samo jak ktoś podjął decyzję o tym, że pociągi z Chin przyjeżdżają to właśnie do Sławkowa, to powinien podjąć decyzję, żeby te tiry, które rozładowują te pociągi, jeździły drogami krajowymi.
Proszę mnie poprawić, ale w ubiegłym roku słyszeliśmy, że doszło do przełomu i doszło do jakiegoś porozumienia.
I na to czekamy.
Panowie byliście w Warszawie w Ministerstwie Transportu i były zapewnienia, i były zapewnienia o tym, że, że wszystko idzie ku lepszemu.
Byliśmy, był burmistrz Marcin. Mhm. Były takie zapewnienia, był na takim spotkaniu burmistrz Sławkowa. Ja w pełni popieram burmistrza Sławkowa Rafała Adamczyka właśnie w sprawach euroterminalu, budowy łącznika i, i wiem, że te sprawy niestety utknęły, czyli brakuje nam odpowiedzi, a tak naprawdę konkretów.
Panie prezydencie, czy by, by pan planuje się włączyć mocniej w ruch pod tytułem Tak dla Polski?
Ja cały czas śledzę wszystkie działania, które są podejmowane, jeżeli chodzi o lobbying za samorządami i mnóstwo apeli, które były kierowane przez ruch Tak dla Polski, samorządowy ruch, są przeze mnie popierane. Natomiast ja nie należę do, do ruchu, ale popieram wiele akcji. Także jestem włączony cały czas w działania.
A planuje pan należeć?
Nie planuję należeć do ruchu Samorządy Tak dla Polski, natomiast je popieram.
Rozumiem. Panie prezydencie, by, no to by, by, co stoi na przeszkodzie, żeby do tego ruchu wstąpić?
Działania, które, pod którym się podpisuję. No, przede wszystkim e, rozmawiamy o działaniach na rzecz samorządów i działaniach na rzecz miasta. Uważam, że nie trzeba należeć do żadnego ruchu ani do żadnej partii politycznej, żeby móc działać. Popieram w apelach.
Panie Panie prezydencie, panie prezydencie, jak się w, tej, w takim razie mają w tej, w tej chwili samorządy w Polsce?
Nie chodzi o to, żeby być tak. No to jest bardzo duży kryzys, dlatego że ta sytuacja, która jest obecnie od paru lat, to jest postępujący proces niszczenia samorządności. Sądzę, że mieszkańcy odczują to na samym końcu. My jako samorządowcy to doświadczamy, widzimy i widzimy tą kiepską perspektywę, ponieważ zabiera się kompetencje, zabiera się możliwości podejmowania decyzji samorządom i przesuwa się je do urzędów centralnych i często decyzje o tym, co i jak powinno funkcjonować w mieście, jest podejmowane w, przez anonimowych urzędników w jakichś gabinetach ministerstw czy, czy urzędów centralnych. I to jest zaprzeczenie całkowicie samorządności. To nie jest ten samorząd, który był wprowadzany w poszczególnych od, od, od trzydziestu lat. Tak? To, to, to jest po prostu wyprowadzenie demokracji, samorządności tylnymi drzwiami, kiedy fronty pokazuje się jakby fasadowo, że samorządy dalej funkcjonują, ale odbierają się im wszystkie narzędzia do, do realizacji zadań.
Panie prezydencie, jak już mówimy o pieniądzach, bo, bo do tego też się sprowadza to, o czym rozmawiamy, ile Dąbrowa Górnicza traci po ostatnich decyzjach parlamentu?
Mieliśmy szacunki dotyczące Polskiego Ładu i one wynosiły kilkadziesiąt milionów złotych na stracie, natomiast nie powiem, nie zaktualizuję panu danych. Powiem, jak po pewnym okresie funkcjonowania, ile tak naprawdę straciliśmy, bo podobnie jak wszyscy otrzymujący, wszyscy Polacy, którzy otrzymują emerytury, renty, wynagrodzenia z pracy w różnych zawodach, nie wiemy, jak tak naprawdę nasze wynagrodzenia będą się kształtować na początku, na koniec roku, jak będą wyglądać ceny, bo przecież trzeba pamiętać, że to, co wpływa do budżetu miasta, to też te środki są przeznaczane na zakupy usług, na zakupy towarów, które są potrzebne do funkcjonowania w mieście. I, i, i wtedy będziemy mogli taki bilans Polskiego Ładu z pewnością podsumować. Natomiast już wiemy, że ten wariant, który przedstawiliśmy, że to jest kilkadziesiąt milionów mniej w budżecie, to był bardzo ostrożny wariant. Także to jest pełzający kryzys gospodarczy w naszym kraju, który nie ominie nikogo.
Panie prezydencie, to, to już tak na koniec, jaki to będzie rok dla Dąbrowian, dla Dąbrowy Górniczej?
Tak jak pan redaktor na początku zauważył, ja, zauważył, ja tym nastrojem, który mam, staram się siebie, ale zarówno moich współpracowników motywować do, do pracy, zresztą takiej pracy, którą wykonujemy przez wszystkie lata dla Dąbrowy Górniczej. I mam nadzieję, że ten rok po prostu będzie rokiem, w którym nasza praca spowoduje, że będą jak najmniejsze skutki kryzysu gospodarczego, jak najmniejsze skutki tego, co się dzieje w całym kraju dla naszych mieszkańców, dla gospodarki Dąbrowy. Staram się robić swoje.
Marcin Bazylak, optymista, prezydent Dąbrowy Górniczej był naszym gościem. Bardzo <laughs> realista.
Realista.
Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę, panie prezydencie.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Kłaniam się państwu.
Kłaniam się.